Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars i w tym odcinku wbiję trzydzieści jeden kapuch, ale przed tym zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, bo mnie to motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. A ja widzowie przychodzę, oczywiście z randomami, ciągle gram z randomami, dwie arenki duo zagrałem, jedną solo tylko w tamtym odcinku jeszcze, no i tak to ciągle trójeczki sobie pykam. Już niedługo, kto wie, może dzisiaj wbiję dwudziesty piąty rank. Powtórzę to samo co z Cordeliusem, bo jak odblokowałem Cordeliusa, no to w pierwszy dzień miałem dwudziestą czwartą, niestety dopiero w drugi dałem radę dwudziestą piątą, więc tak średnio. Może, może z tym zadymiarzem będzie lepiej nawet, może w pierwszy dzień zdobędę dwudziestą piątą, nie wiem. Zależy ile będę miał czasu też trochę. W sumie z trzy godziny temu go odblokowałem, więc może jeszcze go wbiję, bo tak jeszcze tak często nie grałem. Ej, mamy trochę lipę, bo już kruk nam dednął. Ej, no przynajmniej nie mają też tego zadymiarza co ja, czyli Larry'ego i Lorbiego. Nie, nie wiem, nie wiem, już nie wiem jak się wymawia. Oj, Nani się tepnął tutaj. Ale daje radę, daje radę. Okej, jest szansa. Trzeba tutaj ulta rzucić. Ojej, co ja zrobiłem, widzę, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Hmm, niestety. Tutaj trzeba, okej, teraz Kieł tam zrobił oro. To jest win. Hmm. No i nie ma co zrobić. W sumie jeszcze ulta zmarnował typo, więc no. Dobra, teraz trzeba całą mapę sobie jakby przy, dzięki gadżetowi przejechać, jakby, <laughs> nie wiem. To jest podobne do Chucka nawet, ten gadżet. Jak do ulta Chucka. Tutaj on deada, kruk znowu deadnął. Naprawdę, ale to jest win już widzę, to jest winek. To jest winek. <clears throat> Czyli trzydzieści jeden ko koła wbite. Ej, dość szybko nawet. Ledwo odcinek zacząłem, już jest wbite. Hmm, może jeszcze dzisiaj wbiję trzydzieści dwa koła, nie no wątpię, żartuję oczywiście, bo to jest... Nie no, albo w sumie... Nie, nie, nie. To no chyba, żebym wbił Colette na dwudziestą rangę. Tutaj Lariego i Lorbiego na yy, dwudziestą piątą. No i jeszcze coś tam bym ośmiobitowcem zagrał, no to by się dało, ale... Aj, nie mam tyle cierpliwości chyba i, i czasu, żebym tak grał. No ale ten Larry Lorbi naprawdę jest dobry, więc spróbuję może nawet go na trzydziestą wbić, ale wątpię. Z moimi umiejętnościami. No i jeszcze na ósmej to w ogóle. Na ósmej to góra trzydziestą według mnie wbije. A tutaj mam kredyty, tutaj już będę miał punkty mocy. No dopiero za srebrno, srebrno dwa. tysiąc dwieście pięćdziesiąt monet. Yy, a ile potrzebuję, żeby zupgrade'ować? A, tyle potrzebuję, no to, no to i też za mało, widzowie, za mało po prostu. No chyba, że koletką bym sobie coś zagrał.
Może koletką sobie zagram do jednego poziomu mistrzowskiego. Tutaj ośmiobitowcem. Nie, bo już mam. No ośmiobitowiec gdzie tutaj? Też dopiero za drugi, to nie ma opcji. Albo gdzieś tutaj mi mało brakuje. Gdzie tutaj mi najmniej brakuje, muszę zobaczyć. Czyli poziom mistrzowski. Poziom mistrzowski widzę, trzeba zobaczyć. Na kim mam najbliżej? Jackie, Jackie na tej mapie jest do zrobienia. Okej, jeden mecz brakuje. Dobra, widzowie, w sumie zagram. W sumie zagram sobie. Ten jeden meczek Jackie. Ajej, gdzie tutaj jest? Tutaj Jackie. Mamy ją dość nisko nawet, sześćset pięćdziesiąt sześć nisko nawet. No więc raczej to nie będzie jakaś przegrana. Bądź no, wygrana raczej też. Ojoj, oj, dwóch tych lajrari. No ojej, no tutaj ludzie wbijają ewidentnie. Jackie jest dobra, ale jakbym kogoś takiego chciał podjechać, to tylko na blisko. Inaczej tego nie widzę, no właśnie, już tutaj mnie atakują. Muszę uciekać, widzowie. Tam jest Tara, tutaj w ogóle kieł kampi. Nie no, czy dałbym radę podjechać go? No dobra, widzę, zakręcimy się. Zakręcimy się, za chwilę go podjadę, bo nie chcę sojuszu mieć. On jeszcze mnie atakuje, więc no tak średnio bym powiedział. No właśnie. Nie chcę się teamować jakby zbytnio. Nie lubię. Trochę bez sensu, w regulaminie powinno, za, powinni zakazać teamowania. No to, to naprawdę denerwuje. Więc no ja tego kiełka sobie, kieła zabiłem. Tutaj kolejny chyba chce się pożegnać, nie wiem. Co on robi, to ja nie mam pojęcia. Hmm. Ojej, trafił mnie. Co ja robię? O ja cię. Już zostaje, widzowie, nie ma opcji. Uwziął się, uwziął. Jeszcze dziewięć osób. Nie no, tutaj mają sojusz. Ewidentnie sojusz mają chyba. Chwila, trzeba zobaczyć sobie na środek. Dobra, trochę pokampię. Nie, nie podjadę. Albo podjadę. Tam jest Tara. Tam jest ta Tara, no i... Ojej, uwziął się troszkę. Nie, za piąty nie dostanę, za czwarty, no. Jakby dał mi troszkę więcej miejsca tutaj, żebym go ultem przyciągnął. Miałbym wtedy duże szanse. No ale jeszcze ma ulta, ten ult, nie wiem, jeśli ma jedenastą moc, ten ult by mnie zdjął naprawdę w przeciągu chyba dwóch sekund. No, ten ult też jest giga mocny na blisko. No sojusz ma, dobra. No właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię. Prawie dostał, prawie dostał, widzowie. Tutaj jest ten kieł cały, ajaj.
Ajajaj, trzeba podjechać tutaj tego całego Lariego. Dobra. Dostał. No to tak to robi się. No to teraz jeszcze trzeba tego Fanga podjechać. No nie wiem, jest szansa jakaś? Wątpię, ile on w ogóle zadaje, to jest też chore. No widzicie? No właśnie, na strzała mnie zdjął, ale drugie miejsce i wbite, widzowie. Są monety. Ten poziom mistrzowski jest wyższy. No to co, widzowie, odbiorę sobie tysiąc dwieście pięćdziesiąt golda. Tutaj jeszcze trzeba w zadymiarzy wejść. Rzadkość najwięcej, najmniej. No i co, kupię sobie? Chyba to do obrażeń jest dość dobre. I potem jeszcze jak będę miał więcej monet, sobie Gwiezdną Moc kupię i będę na dziewiątej to wbijał. Bez kłopotu już. Oczywiście ten Star Power. A co, widzowie, ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i co?